Dobry wieczór. Dzisiaj pielęgnacja wieczorna z serią Skin Care, czyli serią, która dedykowana jest cerze bardzo wrażliwej, takiej, która reaguje bardziej na czynniki aktywne oraz takiej, która ma problemy z trądzikiem. No i oczywiście dzisiaj oprócz mycia, oprócz tej podstawowej pielęgnacji, wyjątkowy produkt, którym jest maseczka z aktywnym węglem. To co? Szkoda czasu. Zaczynamy. Jak zawsze. Pierwszym etapem jest demakijaż. Demakijaż płynem dwufazowym do demakijażu. Najlepszy płyn, jaki znam. Nic tak nie rozpuszcza. Popatrzcie, ja dzisiaj mam naprawdę taki dosyć mocny makijaż z akcentem zieleni na dolnej powiece. Już przykładam waciki zmoczone wodą po to, żeby właśnie powiązały się wszystkie włókienka w tych wacikach. No i oczywiście daję kilka sekund na to, żeby płyn dokładnie zadziałał, zapracował z moim makijażem. Wszystko ściągam. Dzisiaj postaram się lepiej domyć tą dolną powiekę, żeby już nic podczas mycia yy, później twarzy nie zostało. Popatrzcie, jak ten płyn pięknie, słuchajcie, oczyszcza tą okolicę oka i mało tego, on po prostu jest taki, że usuwa cały makijaż, nie trzeba nic pocierać, yy, bardzo agresywnie działać na to oko. Mało tego, jest on przyjazny, nie robi tego filmu, nic nie szczypie. Mogą go używać osoby, które noszą yy, soczewki i nic się nie dzieje. To teraz kolejny produkt, który używam dzisiaj, już mi się tak dużo nie wyleje jak wczoraj. Wczoraj nie wiem dlaczego wylało mi się naprawdę dużo i słuchajcie, dzisiaj naprawdę nie będę opowiadała za dużo o produktach, tylko dam Wam wskazówki i oczywiście opowiem, właśnie bardziej skupię się na maseczce z aktywnym węglem. I wczoraj pokazywałam, że mam tutaj zmianę i tutaj zmianę. Ta zmiana już się całkowicie goi, ta natomiast wczoraj po peelingu, jak oczyściłam tą zewnętrzną część, zaczęła się bardziej ewakuować na górę, ale jest to takie miejsce, gdzie ani wycisnąć, ani nakuć, dlatego muszę cierpliwie czekać, aż Samo się wygoi, ale oczywiście mogę wspomóc jak najbardziej tą moją skórę w oczyszczaniu i w ewakuacji tego nieprzyjemniaczka. To co? Spłukujemy buzię pod bieżącą wodą. Bardzo lubię ten efekt oczyszczenia, takiej świeżości. I teraz osuszę moją buzię. Po osuszeniu kolejnym krokiem będzie właśnie maska z aktywnym węglem. I y, chciałam Ci powiedzieć, że y, podczas pielęgnowania y, na ten czas, na który dostałaś kosmetyki ode mnie, proszę Cię, żebyś tą maseczkę zrobiła co najmniej dwa razy. Możesz ją zrobić nawet co drugi dzień. Maseczka z aktywnym węglem, bardzo mocno oczyszczająca. I to jest coś, co nakładając jest jak maseczka węglowa. Jeżeli masz zanieczyszczone, zanieczyszczony nos, to jak najbardziej dokładnie nałóż maseczkę na nos. Ja oczywiście nakładam bardzo dokładnie tutaj na okolice ust, dlatego że zależy mi na tym, żeby właśnie ta maseczka zadziałała na ten problem. Śmiesznie to wygląda, ale nakładając maseczki u kosmetyczki nie widzimy swojej twarzy, nie jesteśmy, nie patrzymy w lusterko. My, kobiety, mamy bardzo dużą yy, taką, wiecie, tolerancję i y, dystans do siebie, dlatego my, kobiety, nawet pokazujemy się sobie w maseczkach. Mnie zależy na tym, żebyście dokładnie zobaczyły. Ja akurat nakładam sobie taką szpatułką, ale można tą maseczkę nałożyć również y, dłonią, palcami rozsmarować. Omijamy jak najbardziej okolice oczu. Nakładamy ją na czole, na nosie, na policzkach. I teraz ważne rzeczy. Ten aktywny węgiel w tej maseczce jest tak spreparowany, śmiesznie co, że on ma wchłanialność dwanaście razy większą niż zwykły węgiel. A jak aktywny, to działa aktywnie. Czyli nałożona maseczka otwiera pory, które stają się, ten lejek staje się otwarty.
Węgiel aktywny wychwytuje wszystkie nieczystości, wiąże je i transportuje je na zewnątrz. Maseczkę na twarzy trzymamy nie więcej niż dwadzieścia minut. Dlaczego? Dlatego, że jak ona wyschnie, to ona dłużej przetrzymywana zacznie pobierać Twoją wodę z Twojej skóry. Więc nie ma potrzeby, żebyś przetrzymywała tą maseczkę dłużej niż dwadzieścia minut. dwadzieścia minut w zupełności wystarczy, żeby maseczka zadziałała i zobaczysz u siebie te partie skóry, gdzie jest zwiększone sebum, gdzie jest większe zanieczyszczenie, gdzie jest więcej zmian, którym, z którymi się borykasz, one zaczną szybciej wysychać. Jak zaczną szybciej wysychać, to automatycznie to jest sygnał, że maseczka szybciej pracuje, lepiej pracuje i oczyszcza tą skórę. Ja zaglądam jeszcze do lusterka, gdzie bym mogła coś wyrównać i to jest sygnał do tego, jeszcze sobie tutaj dam na nosek, o, że te miejsca po prostu w tych miejscach ta maseczka szybciej zadziała. Zostaw dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach zmyj maseczkę pod bieżącą wodą. Ja już nie będę po raz kolejny po tych dwudziestu minutach łączyła się z Tobą, tylko powiem Ci, co następne kroki, jakie wykonać. Po dwudziestu minutach zmywasz dokładnie pod bieżącą wodą maseczkę. Możesz wziąć sobie ręczniczek jednorazowy, zmoczyć, zebrać ten nadmiar, a potem domyć już pod bieżącą wodą. Potem obowiązkowo stonizuj swoją twarz tonikiem serii Skin Care, który jeszcze dodatkowo doczyści wszystko to, co znajduje się na skórze. Kolejny krok to nałożenie i wtłoczenie płynu nawilżającego z kwasem hialuronowym. Wierz mi, że ten płyn po prostu wchłonie się jak w gąbkę, zadziała bardzo łagodząco, tonizująco. Właściwie tak, wiecie, on zadziała yy, nawilżająco bardziej, ale też zadziała tak yy, odbudowywująco, wiążąco wodę. No i oczywiście ostatnim etapem będzie nałożenie yy, kremiku nawilżającego, lekkiej formuły, yy, takiej, która yy, nawilży buzię, a wiesz dobrze, że już wczoraj mówiłam, że bardzo nam na tym zależy. Życzę Ci dobrej nocy, zrób kolejne kroki, ja za dwadzieścia minut zrobię to samo. Dobranoc.